Dzień dobry. Dzisiaj spróbuję o sprawiedliwości, ponieważ żyjemy w świecie, w którym sprawiedliwość wydaje się być bardzo źle zrozumiana. Sprawiedliwość, jakby osądzenie tego, co może być dobrem, co jest dobrem, a co jest złem, wynikać musi wprost z etyki. Teraz jeśli ktoś uważa, że etyka jest kwestią innowacji, a nie odkrycia, teraz to wyjaśnię, to właściwie możemy skończyć rozmawiać z taką osobą, nie ma najmniejszego sensu, bo jeżeli coś ma być pewną nowinką, pew-, którą postulujemy ze względu na wygodę, na opłacalność, to, to nie jest etyka w normalnym tego słowa znaczeniu. Etyka musi wynikać z jakiegoś systemu de facto co najmniej religijnego, jeśli nie de, de jure. I w norm-, i do tego możemy dodać to, co intuicyjnie czujemy jako dobro i zło, co oczywiście jest mm, podważone przez naszą słabość i naszą subiektywność. Natomiast e, właśnie to, że nie jestem w stanie się idealnie nauczyć matematyki, to nie znaczy, że mogę ją wynaleźć, wprowadzić innowację, dzięki której, nie wiem, suma kątów w trójkącie w dwóch wymiarach będzie inna niż sto osiemdziesiąt, jeśli dobrze pamiętam z podstawówki. I tak samo jest z prawem. I rozumieli to nasi przodkowie gdzieś aż do rewolucji francuskiej w uproszczeniu, czy antyfrancuskiej, a tak naprawdę do intelektualistów z, już z siedemnastego wieku, którzy zaczęli gdybać na temat tego, co będzie opłacalne, a co nie jest opłacalne. I z tego się bierze oświecenie, z oświecenia bierze się rewolucja, a z rewolucji się bierze, który mamy w tym, w tym temacie i z którym musimy sobie na co dzień radzić. I spróbujmy temu zaradzić. Otóż yy, aż do rozbiorów, aż do rewolucji, patrząc z szerszej perspektywy europejskiej, nikt nie uważał, że etyka to jest coś, co można stworzyć. Raczej odkrywano etykę i odkrywano zasady etyczne, tak jak odkrywamy zasady matematyczne. Ale to jest ładnie. A więc powinniśmy mieć do etyki, do moralności dokładnie takie samo podejście do matema- jak do matematyki. To, że nie wiem, jakaś, jakiś dział matematyki jest dla mnie trudny, albo go nie lubię, nie jest żadnym argumentem przeciwko zasadom matematycznym. Mogę udowodnić, że ktoś miał błędną tezę, coś źle obliczył, wprowadził jakiś błąd logiczny w wywód i dlatego się myli. Natomiast nie dlatego, że mi się coś nie podoba albo że wynik mi się nie podoba.
I jeśli spojrzymy na prawo z perspektywy dzisiejszej, kiedy nawet dzisiaj e, czasami mi się nie zda- chyba niestety zdarza pisać, nie mam opinii wyrobionej, czy to jest wartościowe, czy nie, e, coś na X-ie. Napisałem coś na temat kary śmierci i ludzie piszą jakieś tezy, że, że oni uważają, że tak, że nie, albo że dopiero za drugie morderstwo, żeby była kara śmierci, albo że jakieś argumenty, wiele się pojawiło nowych. Nie liczy się ilość, tylko jakość. I nie liczy się moja opinia albo opłacalność dla społeczeństwa. I żeby to zrozumieć, trzeba rozumieć, jak to działa. To znaczy, jeżeli etyka jest matematyką, to jeżeli prawo nasze nie przystaje do etyki, albo inaczej, nie staramy się zbliżyć jak najbardziej do, do rzeczywistości naszego prawa, czyli żeby prawo stanowione było jak najbliższe prawu naturalnemu, to wtedy nie szerzymy sprawiedliwości z definicji. A jeśli nie szerzymy sprawiedliwości, to sankcjonujemy bezprawie i brak sprawiedliwości, co jest zaprzeczeniem celu istnienia państwa. I dlatego też w średniowieczu, w cywilizacji chrześcijańskiej znano dwa źródła prawa. Pierwsze źródło to jest odkrycie prawa, to znaczy dochodzimy do rozeznania, odkrywamy pewną zasadę etyczną i wprowadzamy ją w życie. Najczęściej, ponieważ był wielki szacunek dla wiedzy przodków, Ecclesia semper reformata, tak jak każda instytucja długotrwała, musi się reformować, powracać do swoich źródeł. Stąd też była zasada, że przywracamy stare prawo i to nie było tylko chwyt reklamowy, ale rzeczywiście patrzono na to, jak się zmienia praktyka życia, czasami bez zmiany litery. Tak było w Polsce na przykład a propos liberum veto. Nigdzie nie było zapisane, że ono ma zrywać cały Sejm, również uchwały już zatwierdzone, a jednak do tego doszło pod wpływem decyzji jednego marszałka Sejmu. I tak samo w Polsce, jeżeli spojrzymy na prawo dotyczące, nie wiem, broni gazowej, od momentu, jaki było powszechnie wydawane, do momentu, jaki jest w ogóle nie wydawane, litera prawa się nie zmieniła, natomiast zmieniło się, zmienił się może nie tyle zwyczaj, co decyzja administracyjna Policji Państwowej i skutkiem tego Polacy nie mają dostępu nawet do takiego ułomnego narzędzia, jakim jest broń gazowa. W związku z czym pierwszym źródłem prawa jest przywrócenie prawa, które jest zapomniane, ewentualnie odkrycie e, prawa, które istnieje niezależnie od nas i wprowadzenie go w życie.
Drugim źródłem prawa jest umowa pomiędzy stronami. To znaczy na przykład, jeżeli mieliśmy władzę państwową, najczęściej w formie króla, księcia albo władzy miejskiej, jakiejś, na przykład Wenecja, i mieliśmy poddanych, nawet pełnoprawnych obywateli, ale poddanych tej instytucji, to władza państwowa nie miała prawa ani podstawy prawnej do tego, żeby nałożyć nowe obowiązki na swoich poddanych albo nowe podatki. Jedyna podstawa, na podstawie której mogło to się zmienić, to konsensus stron, których dotyczy zobowiązanie. Stąd przywileje szlacheckie w Polsce, że jeśli król chce od nas pieniędzy na przykład na wojnę, albo wysłać nas na wojnę poza granice kraju, pomimo że nie stać go na umówioną rekompensatę, to my w zamian za to chcemy czegoś innego. I stąd powstał parlamentaryzm tak wyrodzony dzisiaj, bo jeżeli dzisiaj prawo stanowione jest przez, przez Sejm, władza wykonawcza jest emanacją władzy sejmowej, no to Sejm, który był instytucją, która miała nas bronić przed rządzącymi, stał się rządzącymi. Stąd też zmiany podatków całkowicie nie należą, nie zależą od nas i nie, nie mamy do czynienia z konsensusem pomiędzy biorcą podatków a płatnikiem podatków, bo mamy jedynie decyzję, decyzję biorcy podatków, który co prawda jest jakoś tam wybierany przez nas, natomiast ponieważ jest władzą wykonawczą, wszedł w inne buty i nie może być jednocześnie adwokatem i prokuratorem. To, no, to tak nie działa, to się nie da. E, to jest też pewnie na osobny materiał, bo są wyjątki. Ale <clears throat> w związku z czym mamy te dwa źródła prawa. Pierwsze, odkrywamy dawne prawo albo prawo, którego nie znaliśmy i żeby zaprowadzić sprawiedliwość, wprowadzamy w życie. Dawno tu nie byłem. Bardzo ładnie tu jest. Drugi to jest umowa dobrowolna obu stron. Tak jak ja mogę sprzedać swoją nieruchomość czy swoją ruchomość wyłącznie jeżeli nie byłem przymuszony do tego, i to jest podstawa do tego, żeby prawo rozpoznało sprzedaż i państwo. Tak też kiedyś podwyżka podatków musiała wynikać z zgody opodatkowanego. A dzisiaj, kiedy mamy rzekomo rządy tłumu, e, nikt nas o zdanie nie pyta i państwo uznaje, że można te rzeczy zmieniać jednostronnie, a potem nie dotrzymywać zobowiązań, tak jak na przykład z czasowym, z czasowym podniesieniem podatku V A T.
I wracając do, do kary śmierci, o karze śmierci jest osobny materiał, jak ktoś chce, może sobie tam go odświeżyć albo wyszukać ze starych e, z listy. E, to jeżeli rozpoznajemy, że kara śmierci jest niegodziwa, to nigdy, nigdy nie możemy zrobić wyjątku, bez względu na to, z jak bestialskim mordem byśmy mieli do czynienia, z jaką potrzebą kryzysu, wojny domowej, zamieszek byśmy mieli do czynienia. Kary śmierci nie można wtedy wprowadzić, bo byłoby to szerzenie niesprawiedliwości, a nie zmniejszanie niesprawiedliwości i przywracanie sprawiedliwości. Jeżeli natomiast kara śmierci jest godziwa i sprawiedliwa, to w przypadkach, w których wykonanie kary śmierci jest godziwe i sprawiedliwe, nie mamy, mamy nie tylko prawo, ale i absolutny obowiązek orzec i wykonać karę śmierci. Ja rozumiem, że to może być poczu- trudne, tak jak trudne jest prawo do posiadania broni albo sutanna kapłana, bo przy, przypomina nam, przywraca nam świadomość o nieuchronności pewnych wydarzeń w naszym życiu. Natomiast no, jesteśmy dorośli i powinniśmy się zachowywać jak dorośli. Czasami po prostu trzeba zrobić rzeczy, które są nieprzyjemne, ale konieczne. Nie wiem, jakaś za-, operacja ratująca życie. Eee, decyzja o sprzedaniu domu, który jest piękny, ale na który nas nie stać i kredyt nas zżera, czy jakiekolwiek inne sytuacje, które Państwo mogą z własnego życia sobie przypomnieć i przytoczyć. I to jest ta rzecz kluczowa, co do której trzeba przeformować sobie głowę, która jest źle ukształtowana pod wpływem praktyki rewolucyjnej, pod wpływem praktyki demokratycznej. Państwo, ani Sejm, ani żadna inna władza nie ma prawa ogłaszać praw, które są sprzeczne z etyką. To nie jest szerzenie sprawiedliwości, to jest usankcjonowanie bezprawia i takiemu bezprawiu praworządni obywatele mają prawo się przeciwstawiać w nadzwyczajnych przypadkach nawet siłą, aczkolwiek to jest ostateczność, której należy unika-, unikać, bo doświadczenie uczy, że obalenie tyranów prowadzi do objęcia władzy przez jeszcze większych tyranów. A łatwo w internecie krzyczeć, że, że chce się coś obalić, ale <laughs> to jest pytanie, które zadawał mój tata swoim kolegom z Solidarności na początku lat osiemdziesiątych. O co wam chodzi z tym, że najważniejsze, że wszyscy jesteśmy przeciwko partii? Nie, musimy mieć program pozytywny, bo z negatywnego nic nie wyjdzie. I jak widać, z lat dziewięćdziesiątych nic nie wyszło. Koledzy współpracujący wtedy z moim tatą poszli nawet w ministry albo w posesjonatów, gdzie kupowali na przykład, nie wiem, trzy kamienice na Starówce, sprzedając jedną z nich tak, żeby starczyło im na trzy. I zostawali z dwoma. I dzisiaj są szanowanymi obywatelami miasta, którzy są właścicielami nieruchomości, którzy przez takie szwindle doszli do tych, do tej własności i którzy przestali mieć kontakt z moim ojcem, bo on tego nie zrobił i w ministrów też nie poszedł. W związku z czym jak ktoś nie kradnie z nami jabłek, to nie chcemy z nim. To jest cytat z Bocheńskiego, z jego wspomnień z wojny polsko-bolszewickiej. On akurat był wśród tych, którzy staruszce kradli jabłka, usprawiedliwiając to, że bronią ojczyzny. Natomiast jeden ze szwadronu tych jabłek nie kradł i wzbudził tym powszechną nienawiść swoich kolegów, bo był chodzącym wyrzutem sumienia wobec kolegów. I tak samo jest dzisiaj. Jeżeli ktoś mówi prawdę wbrew konsensusowi, to psuje atmosferę i najlepiej, żeby zniknął z tego miejsca, w którym jest. Natomiast jeżeli spojrzymy długoterminowo, no to w oczywisty sposób to jest człowiek, który przywraca sprawiedliwość, będąc tym świadomym wyrzutem sumienia, a nie i on przywraca sprawiedliwość, nawet burząc pokój. Natomiast ci, którzy budują fałszywy pokój na braku sprawiedliwości, jako żywo nie szerzą ani sprawiedliwości, ani pokoju na dłuższą metę. I no, przyczyną tego jest nie tylko jakiś konformizm, o którym może też coś zrobimy, ale przyczyną tego jest przede wszystkim niezrozumienie tego, czym jest prawo i czym jest etyka. Jeszcze raz, etyka albo jest matematyką, albo powinniśmy nią gardzić, bo jeżeli można ją zmieniać ze względu na naszą wygodę, to nie jest żadną zasadą, tylko jest opinią, a opiniami możemy gardzić, bo każdy ma swoją. A opinia, a prawo jest tylko jedne i prawda jest tylko jedna i prawo powinno wynikać z prawdy. Stąd też e, oczywiście w jakichś szczegółach przepisy mogą być różne ze względu na czas, obyczaj, kulturę, epokę, natomiast nie ze względu na zasadę, czyli możemy różnić się w ilości, e, może inaczej, nie w ilości, w praktyce zastosowania pewnej rzeczywistości, natomiast nie możemy e, zmieniać zasad jako takich. I to może być bardzo trudne do zrozumienia i to może być argument do podważenia zasady, że skoro e, z, z zasady praktyka wynika inaczej w różnych sytuacjach, to znaczy, że rzekomo, że zasada jest fałszywa, natomiast to oczywiście nie jest prawda, bo nie wiem, E, sposób wykonywania kary śmierci albo mm, częstotliwość e, kary śmierci no, może wynikać z sytuacji społecznej, kulturowej i tak dalej. I są sytuacje, w których warunkowo można znieść karę, nie, nie, przepraszam, nie znieść kary śmierci, tylko nie wykonywać kary śmierci ze względu, jakby to powiedział Lewis, na większą magię. Natomiast to nie podważa zasady kary śmierci. Przykładem może być takim Samuel Łaszcz, zbrodniarz i łajdak, który, na którym nie wykonano kar, których tam ponad setka na nim była, ze względu na to, że zaciągnął się do wojska bronić ojczyzny. W związku z czym to, ponieważ był gotów oddać swoje życie w obronie praw i ludzi, których tak bardzo krzywdził, to warunkowo zawieszono wykonywanie kary na nim, a jeśli by przysłużył się ojczyźnie w sposób zauważalny, to e, zgodnie ze zwyczajem i prawem e, przebaczone by mu były wszystkie winy ze względu na to, jak bardzo obronił to, czego, co przedtem krzywdził. I przechodząc z wysokiego C, wracając do naszej codzienności, jak już mówiłem w materiale o karze śmierci, nie jest możliwym, żeby kara śmierci dzisiaj była wewnętrznie niegodziwa, a sto lat temu wewnętrznie godziwa. Ktoś się myli i albo ludzie dzisiaj, albo ludzie kiedyś. I nie da się zarzucać człowiekowi, który jest za karą śmierci, że ma zdanie sprzeczne z słowem głoszonym przez Kościół, bo Kościół ma trzy części: triumfującą, cierpiącą i pielgrzymującą czy walczącą na ziemi. I nie liczy się tylko to, co aktualnie jest trendem w Kościele, ale liczy się zasada, która jest niezmienna, bo Bóg jest niezmienny i albo kara śmierci zawsze była wewnętrznie godziwa i należy ją wykonywać, albo zawsze była wewnętrznie niegodziwa, a to znaczy, że Kościół się myli, a to znaczy, że jest fałszywy. Jest jeszcze oczywiście druga <laughs> możliwość oprócz tej fałszywości. To jest współczesna opinia, jest ogłoszona w sposób nie ex cathedra, co jest przecież faktem. Ewentualnie jest to tak pomijająco, to jest, ta teza jest wadliwa, ale można by jeszcze uznać taką tezę, jeśli ktoś ma podejście ewolucyjne, co jest samo w sobie błędem, że obie, obie opinie są akceptowalne, bo nie może Kościół zaprzeczyć sam sobie. I to jest rzecz, której nie rozumiemy o dawnych despotach. Oni dotrzymywali jako zasadę rozpoznawano i często to było stosowane, że, że nawet jak się pomylił, to musiał wykonać prawo, ponieważ stabilność prawa i poczucie prawa wymaga stałości i jego zmiana decyzji może wy, albo wynika z niegodziwości, bo nie szanuje prawa albo za pierwszym, albo za drugim razem, albo wynika z błędu, do którego powinien publicznie się przyznać, na przykład król, który zabił, zlecił czy zasugerował zlecenie, zabicie świętego Tomasza Becketa. Dlatego wyjdźmy z naszej codzienności, z naszej bieżączki i zacznijmy myśleć o podstawowych zasadach, bo żyjemy w czasach zamieszania równych temu, co było w czasach Benedykta. I on uciekł w góry, by trzymać się zasad, no bo większość Kościoła wtedy była konformistyczna, tak jak i teraz, ale nie całość przecież. I nie odrzucił Kościoła i nie odrzucił prawdy, tylko szukał jej, żeby ją odkryć, a nie stworzyć na nowo. I to samo powinniśmy my robić, zgodnie z zasadą świętego Ireneusza z Lyonu. To dotyczy też niewierzących, czy ateistów, czy wątpiących, bo to jest mądra zasada. W czasach wątpliwych, w czasach kryzysu wierzymy w to, co wszyscy, zawsze i wszędzie, a nie w nowinkarstwo. Bo nowinka ma do, to do siebie, że albo zakładamy pysznie, że jesteśmy mądrzejsi od naszych przodków, albo cała nasza tradycja jest odrzucalna, ale znowu nie powinna być odrzucalna ze względu na wygodę albo pragmatyzm, tylko o tym decydujemy na podstawie etyki, którą odkrywamy i tak dokonuje się, tak, tak dokonuje się zarówno, tak zawsze dokonuje się nawrócenia i czasami ze względu na błąd logiczny tak, tak dokonuje się apostazja. Chociaż doświadczenie uczy, że i w przypadku narodów, i w przypadku ludzi apostazji ludzie dokonują nie ze względu na błąd logiczny, tylko ze względu na wygodę i konformizm, czego nikomu nie życzę. Reasumując, szanujmy matematykę, szanujmy etykę i zrozummy, że ani władza wykonawcza, ani ustawodawcza, żadna instytucja ziemska nie ma prawa innowacji w prawie. W przepisach owszem, ale nie w prawie. Przepis, powiedzmy, na potrzeby tego filmiku to jest e, implementacja prawa. Jakieś drobne rzeczy, konsensus dotyczący, nie wiem, tego na przykład, co może być jakoś tam akceptowalne, e, czyli czy Hmm. Jak jest, trzeba spełnić wymogi formalne, żeby zostać obywatelem na przykład. Ale jeżeli zrobimy zasadę, że obywatelem nie może być ktoś ze względu na cechy przyrodzone w sensie rasy, języka, e, nigdy pod żadnym pozorem, no to to będzie błąd. Jeżeli ze względu na masowe migracje utrudnimy integrację ludzi z innych narodów czy kultur, to jest to akceptowalne, ale nie może wynikać z e, rasizmu czy z pogardy dla innych ludzi, tylko z obiektywnych zagrożeń, których, których jesteśmy świadkami w aktualnej sytuacji. W związku z czym oczywiście to można zmanipulować, tak jak wszystko na świecie, czyli doprowadzić do tego, że będziemy tak falandyzować przepis, że zmienimy prawo de facto, że będziemy zmieniać zasadę ze względu na praktyczność. To jest oczywiście zagrożenie i tego nie wolno robić, ale to jest, mam nadzieję, zrozumiałe dla ludzi dorosłych, którzy nie są cynikami. Jak ktoś jest dumny z tego, że jest cynikiem, to niech przypomni sobie, co musieli zrobić cynicy, cyników zostać uznanymi, i nie życzę nikomu, żeby dopuścił się takiego, tak obrzydliwej rzeczy w swoim, w swoim życiu. Pozdrawiam.